Oddaj to! To moja kola! Oddaj natychmiast! Ojej, myślę, że zaraz coś się wydarzy. Dziewczyny, co tu się dzieje? Co zrobiłyście? Zniszczyłyście mój obraz. Muszę wam dać nauczkę. Witam w challenge'u na multi do Fun. Co nas czeka? Was? A, właśnie, zapomniałam. Wasza pierwsza nagroda to popyt. Super, będzie mój. Właśnie, że mój. Stać! To w ciągu minuty narysuję kredkami fajny popyt, ten go dostanie. Zaczynamy! Okej, jestem całkiem niezła w rysowaniu. Chyba mam w kieszeni ten popyt. Jeszcze zobaczymy. Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co rysować każdy kolor osobno, skoro można skleić kredki i zrobić to wszystko za jednym zamachem?
Wow.
Wyszło tak, jak chciałam. A teraz zaczynam. Wow, to naprawdę fajny pomysł. Ja też wiem, jak użyję kawałka taśmy klejącej. Rozłożę wszystkie kredki tutaj i przykleję je taśmą. A teraz użyję suszarki do włosów. Gdy kredki się roztopią, będę miała na papierze prawdziwą tęczę. Co? Betty, chyba przesadziłaś. Oj, to straszne. Co mam teraz zrobić? Wszystko kapie na stół. To okropne. Całe ręce mam w farbie. Myślę, że teraz na pewno wygram popyt. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Czas pokazać pracę. Betty, to jest po prostu okropne. Emma, co u ciebie? Wow. Emma, podoba mi się twój rysunek. Gratuluję. Popyt jest twój. Ekstra. Dziękuję. Ale to niesprawiedliwe. Ja też chcę popyt. Daj mi to. Wygrałam go.
No i proszę, rozerwałaś go. Przynajmniej teraz też mam kawałek. Myślę, że to świetne rozwiązanie. Wcale nie. Co czeka nas tym razem? Ogromny tort w kształcie twarzy Huggy Wuggy. Oj, prawie go upuściłam. Lepiej go postawię na stole. Dziewczyny, macie jedną minutę. I tym razem będziecie malować farbami. Łatwizna. W końcu chodziłam do szkoły artystycznej. Ja też jestem w tym całkiem niezła. I już rysuję fajne ciasto. Niezbyt idealne, ale da radę. Wydaje mi się, że całkiem nieźle mi idzie. Wiem, co zrobić, żeby Emma nie miała szansy wygrać. Ups, jestem taka nieuważna. Betty, co ty zrobiłaś? Wiesz co? Myślę, że naprawdę przydałyby ci się wąsy. Ale mój rysunek nadal jest zrujnowany. Jak mam go uratować? Chyba już nie dam rady. Chociaż... Mam pomysł! Dlaczego nie zamienić plam w sierść Huggy Wuggy? Według mnie wygląda fajnie. Pozostało tylko pomalować mu buzię. Zacznę od jego uśmiechu. Jestem gotowa. Pozostało tylko skopiować połowę rysunku. Emma, co myślisz? Daj mi spokój. Okej, jesteś po prostu zazdrosna. O nie! Mój plan nie zadziałał. Co ja zrobiłam? To za to, że zniszczyłaś mój rysunek. Dziewczyny, wystarczy tego gadania. Nadszedł czas na podsumowanie konkursu. Miałam taką piękną pracę. Betty, to jest coś strasznego, ale na pewno nie Huggy Wuggy. Emma natomiast zrobiła bardzo ładne dzieło. Myślę, że zwycięzca tej rundy jest oczywisty. Emma, tort jest teraz twój. Proszę. Ojej! Jest taki pyszny. Pyszny i cały mój. Palce lizać.
Gotowe, by dowiedzieć się, co czeka was tym razem? Tadam! To automat wypełniony po brzegi pyszną gumą. A wszystkie te gumy trafią do jednej z was. Nie macie pojęcia, jakie balony można z nich zrobić. Patrzcie. Ekstra. W tej rundzie znowu malujecie farbami. Kto wykona najlepszą pracę, ten dostanie gumę. Zaczynamy! Uwielbiam gumę. Czyli muszę się postarać.
What?
Kurczę, nie potrafię zrobić równego koła. Myślę, że nożyczki powinny mi pomóc. To był genialny pomysł. Wygląda naprawdę jak automat.
Wow.
A do rysowania gumy wcale nie potrzebuję nożyczek. Wystarczy zwykły pędzel do malowania. Gumy Betty mają nieregularne kształty. Ja do tego celu mam specjalną gąbeczkę. Z jej pomocą zrobię gumę tej samej wielkości. Ojej, gąbeczka Emmy rzeczywiście jest fajniejsza. Co robić? Czekajcie, po co ja się męczę? Mam przecież palce. O nie, no nie pozwolę Betty szybciej skończyć rysunku. Nie ma mowy, Emma. Nie przegonisz mnie. Wasz czas się skończył. Ciekawe, kto co narysował. Betty jest kolorowo, ale to niezbyt równe. Nie, nie podoba mi się ten rysunek. Spójrz na pracę Emmy. Jest to wiele lepiej. Więc ona dostaje wszystkie gumy. Super! To dlatego, że na nie zasłużyłam. Nie! Zobaczymy, jak dobre są te gumy. I jakie balony można z nich nadmuchać. Pyszne. Ojej, jaki ogromny balon. Popisujesz się? No to masz. Ej, dlaczego mi to zrobiłaś? Chcecie wiedzieć, jaka nagroda czeka na was w finale? Oczywiście, że chcecie! To ogromne pudło z różnego rodzaju słodyczami. Będziecie rysować flamastrami. Autorka najlepszej pracy otrzyma wszystkie słodycze z tego pudełka. Zaczynamy! Flamastry potraktuję jak swoje 5 palców. Dlatego wygranie pudełka ze słodyczami to dla mnie żaden problem.
O tak. Wychodzi mi całkiem fajnie. Betty naprawdę nieźle idzie. Ale ja mam oryginalniejszy pomysł. Nie będę rysować pudełka. Zrobię je z kartki papieru. Wyszła idealna kopia oryginału. A teraz będę używać flamastrów. Wykorzystam je do pokolorowania pudełka w różne wzory. To jakieś głupie wymysły. Rysunek i tak jest fajniejszy niż origami. Widzę pomarańczowego cukierka i nawet wiem, jak go narysować. W tym celu pomieszam czerwony i żółty kolor. No i wyszedł pomarańczowy. Dodam jeszcze więcej kolorów. No i ostatni, fioletowy. Myślę, że wygląda super. Widziałaś? Betty, no rysowanie cukierków jest zbyt banalne. To łatwizna. O wiele fajniej jest wycinać cukierki, aby wyglądały jeszcze bardziej realistycznie.
Wow.
A teraz można napełnić pudełko słodyczami. Dziewczyny, wasz czas się skończył. Pokażcie mi swoje rysunki. Betty, no w końcu stworzyłaś coś pięknego. Podoba mi się twoja praca. Yes, starałam się. Wow, Emma, nie przestajesz mnie zadziwiać. Zrobiłaś coś naprawdę nowatorskiego, więc teraz te papierowe cukierki zamienią się w prawdziwe. Znowu ona? Wspaniale. Spróbujmy. O tak, smakują o wiele lepiej niż papierowe. Betty, zabieraj ręce. To moje słodycze. Subskrybujcie kanał multi do Fun, aby nie przegapić równie kolorowych i zabawnych challenge'y. Na razie!